Hej, witajcie w pierwszym odcinku z serii Car the Year, czyli pokazuję wam trzy auta roku danego segmentu. Dziś trzy najlepsze mieszczuchy. Zaczynamy! Na numerze pierwszym ląduje Renault Zoe. To druga już generacja tego auta, przedstawiona niedawno. Ma napęd elektryczny i dysponuje baterią o zasięgu pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Ma silnik, ma silnik R sto trzydzieści o mocy stu dwudziestu dziewięciu koni mechanicznych. Zoe obsługuje ładowanie za pomocą szybkiej ładowarki prądu stałego D C. Na numerze drugim ląduje Skoda e-Citigo. To elektryczna odmiana produkowanego od dwa tysiące dziesiątego roku mieszczucha Skody. Jego rywalami są Volkswagen Up oraz Seat Mii. Wyróżnia się zakratowanym grillem. Posiada silnik o mocy osiemdziesięciu trzech koni mechanicznych i maksymalnym momencie obrotowym dwieście dziesięć niutonometrów. Przyspieszenie do setki w dwanaście przecinek pięć sekundy i prędkość maksymalna wynosi sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Na ostatnim numerze ląduje Seat Mii Electric, rywal Skody Citigo i Volkswagena Upa. W tym roku Seat zaprezentował wersję z napędem elektrycznym. Ma silnik o mocy osiemdziesięciu trzech koni mechanicznych i dwustu dziesięciu niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego i baterię o pojemności trzydziestu sześciu kilowatogodzin. Dzięki za oglądanie Car the Year, czyli samochód roku. Do zobaczenia w poniedziałek. Cześć!